Lotnicza historia Polski. Sto lat temu w polskim lotnictwie. Sto lat temu na lotnisku Rakowice pod Krakowem wylądowali lotnicy czechosłowaccy. Ich wizytę anonsowano już z miesięcznym wyprzedzeniem. Z Krakowa piloci armii czechosłowackiej udali się do Warszawy, ale ze względu na nawałnicę śnieżną nad lasami kieleckimi większość z nich zawróciła do Krakowa. Jeden samolot przymusowo lądował pod Jędrzejowem, inny pod Skaryszewem. Podobny los spotkał załogi trzech Potezów drugiego Pułku Lotniczego, które wysłano w celu towarzyszenia gościom z Czechosłowacji. Do stolicy Polski przedarł się tylko jeden czechosłowacki samolot. Lotnicza historia Polski.